Siemanko ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku z serii yy, Karaoke z Diuxerem, dokładnie. I to będzie piosenka Sylwia Grzeszczak, Księżniczka. Eee, no coś nietypowego, <laughs> jak dla mnie, nie po angielsku i nie, nie taki jakiś rapsy, tylko Sylwia Grzeszczak, no zobaczymy, jak mi pójdzie. Pierwszy raz ją będę śpiewał z, na, na żywca, więc zobaczymy, jak to będzie. A to jakaś <laughs> babcia. <laughs> Zobaczmy sobie babcię, jak sobie <laughs> radzi. Może mi udzieli jakiś rad, kto wie, kto wie. No zobaczmy, jak sobie babcia radzi.
Znowu ty z tej ponurej wieży szarych dni kradniesz moje serce, musisz być księciem. Tylko ty, mało co i przytaknęłabym tej rutynie, co z miłości drwi. Jesteś obok mnie, obok mnie, obok mnie, obok mnie.
Ona się rusza, kocie ruchy.
Zrób co się da, co tylko się da.
A matko bosko.
Niech nasza bajka trwa. Chcę jak księżniczka z księciem
Mówię, ma talent. Ma talent. Wow, pięknie, zajebisty. O.
mknąć po niebie.
I no joke, no babcia ma talent. Dobra, let's go. Czas na mnie. <clears throat> Znowu ty, z tej ponurej wieży szarych dni, kradniesz serce, musisz być księciem. Tylko ty, mało co i przytaknęłabym tej rutynie, co miłości drwi. Jesteś obok mnie, obok mnie, obok mnie, obok mnie. Zrób co się da, co tylko się da. Niech nasza bajka trwa. Chcę jak księżniczka z księciem mknąć po niebie przez siedem mórz, gór, ulic i rzek. Gdy inni mówią nie, będziemy biec do siebie. Chuj. Przez ten mur dziwnych spojrzeń, których pełno tu, przez czerwone światła gorzkich słów, biegnę Przez miasta kłamstw <laughs> zmuszeni biec co dnia, by poznać jedną z praw. Ty i ja, zrób co się da, co tylko się da. Niech nasza bajka trwa. Chcę jak księżniczka z księciem mknąć po niebie przez siedem mórz, gór, ulic i rzek. Gdy inni mówią nie, będziemy biec do siebie. Rzeczywistość i marzenie muszą się wciąż o nas bić. Naszą bajkę pisz codziennie, skrytą w prozie zwykłych dni. Zrób co się da, co tylko się da. Niech nasza bajka trwa. Chcę jak księżniczka z księciem mknąć po niebie przez siedem mórz, gór, ulic i rzek. Gdy inni mówią nie, będziemy biec do siebie. A, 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 kurde, ale myślę, że jestem lepszy od tej babuni. O, nie no tak, żartowałem trochę. <laughs> Szczerze mówiąc, czuję się lepiej w angielskich piosenkach. Nie wiem dlaczego, ale to takie powolne, takie denne, nie wiem, ale macie, proszę bardzo. Eee, to będzie chyba na tyle. Trzymajcie się i do następnego strzałka.